Hej moi kochani, jestem Merlin i dzisiaj pokażę wam, jak zainstalować Operę GX, czyli specjalną wersję Opery stworzoną dla graczy z limitem RAMu oraz zużycia procesora i gamingowym wyglądem. Zaczynajmy! Najprościej Operę możemy pobrać przez Microsoft Store, w tym wypadku klikamy sobie ikonkę Microsoft Store, bądź możemy sobie wyszukać Microsoft Store właśnie wpisując słowo Store w wyszukiwarce. I tutaj sobie uruchomimy Store i następnie w wyszukiwarce wpiszemy sobie Opera. Przejdziemy na dół, zobaczymy Opera GX, wybieramy sobie ją i naciskamy zainstaluj. Następnie jak Opera zostanie zainstalowana, zobaczycie napis zainstalowany. Ok, Microsoft Store możemy zamknąć, klikamy sobie Start na dole i zobaczymy teraz sobie, tutaj akurat nie mamy Opery GX, możemy sobie w proponowanych zobaczyć więcej, też tutaj nie mamy, więc skrótu nie możemy utworzyć, ale w wyszukiwarce jak najbardziej możemy sobie napisać Opera GX. Jak widzimy, przeglądarka Opera GX. I teraz klikamy sobie na nią prawym i możemy sobie ją przypiąć do obszaru startowego. Wtedy cofając sobie, albo możemy sobie jeszcze raz uruchomić start, zobaczymy, że ona pojawi się tutaj u góry. Teraz przytrzymując lewy alt na klawiaturze, możemy sobie przesunąć po prostu ją na pult i uruchomić dwa razy klikając. O, to widzicie, jeszcze mamy fajną muzyczkę jakąś i od razu powita nas takie oto piękne menu, które wygląda, no nie powiem, cudownie w porównaniu z innymi przeglądarkami. A więc to jest pierwszy rodzaj instalacji. Aby odinstalować przeglądarkę Opera GX, klikamy sobie Start, wpisujemy Opera X, klikamy prawym na aplikację, odinstaluj, uruchomią się nam wtedy zainstalowane aplikacje. Znowu musimy tutaj wyszukać Opery, wpisując w tym polu Opera i przy Opera GX Stable klikamy trzy kropeczki, odinstaluj, odinstaluj. I teraz możemy sobie też usunąć dane użytkownika, nas to nie interesuje, więc klikamy po prostu odinstaluj. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o odinstalowanie. I tą Operę GX możemy sobie wyrzucić do kosza. Następnie, jeżeli chcemy w inny sposób zainstalować Operę GX, musimy uruchomić domyślną przeglądarkę. Normalnie jest to Microsoft Edge. I tutaj w polu wyszukiwania u góry wpiszemy sobie tak samo Opera GX. Możemy też dopisać pobierz i widzimy, to nie jest ta pierwsza. Zjeżdżamy sobie na dół i widzimy, mamy tą operę ze strony opera.com. Klikamy sobie, tu możemy sobie zaakceptować wybrane ciasteczka i teraz zobaczymy czerwony przycisk Opera, pobierz Opera GX. Klikamy go i widzimy, znowu się pobrał nam plik w folderze pobrany. Jest to domyślne miejsce. Klikamy sobie pokaż w folderze i zobaczycie, że ten plik tutaj będzie. Klikamy na niego dwa razy. Jest to plik, a raczej nie plik, tylko instalator. Tutaj polecam Wam przejść w opcję i odznaczyć tutaj, najlepiej odznaczyć sobie wysyłanie próbek statystyk i automatyczne wysyłanie raportów i uruchom po włączeniu komputera. Nie jest to potrzebne, chyba że nie przeszkadza to Wam jakoś bardzo albo chcecie, żeby automatycznie się ten program uruchamiał właśnie po włączeniu komputera. Możemy też wybrać język domyślny tej Opery, to też możemy sobie później zmienić, oraz czy chcemy zainstalować aplikację właśnie dla wszystkich użytkowników tego komputera, bądź tylko dla tego użytkownika, na którym jestem teraz zalogowany. Jak widzimy, też możemy sobie zainstalować przeglądarkę na USB sticku, co jest fajną opcją. No dobrze, jak już sobie wszystko wybierzemy, klikamy czerwony przycisk i teraz klikamy, tutaj widzimy, pomóż nam ulepszyć Operę, sprawdzamy twoje dane, bla, bla. Możemy też skonfigurować to w ustawieniach i tutaj możemy sobie wyłączyć, jakie dane nie chcemy, żeby zbierane, czyli możemy wszystkie tak w zasadzie oznaczyć. Klikamy dalej. I teraz po zainstalowaniu Opera GX automatycznie się uruchomi, tak jak widzicie, i wygląda pięknie. Ja sobie ją zamknę. Widzimy, możemy sobie zamknąć Operę, zamykamy tą Operę i teraz tak naprawdę, jeżeli chcemy ustawić sobie tą przeglądarkę jako domyślną, klikamy wyszukaj i wpisujemy domyślne aplikacje, czy tam aplikacje domyślne i tutaj wpisujemy Opera i wybieramy z listy Opera GX Stable. Następnie w prawym górnym rogu naciskamy na ustaw domyślnie i możemy sobie zmienić inne tutaj rozszerzenia plików, żeby się uruchamiały też przez Operę, te, które nas interesują. W zasadzie te wszystkie inne możemy sobie pozmieniać też na Operę. Teraz krótkie zakończenie. Czy Opera zwykła, czy Opera GX. Jeżeli po prostu korzystacie z komputera głównie na przykład do pracy, oglądacie YouTube'a, siedzicie na socialach, wybierzcie Operę, czyli tą tutaj czerwoną, czerwone kółeczko wypełnione, a jeżeli gracie, streamujecie i lubicie po prostu mocno spersonalizowany wygląd, wtedy najlepiej wybrać Operę GX, czyli to kółko, też czerwone, ale puste w środku. Więc posiadanie, tak jak w moim wypadku dwóch, jest kompletnie tak zwanym overkillem. Chyba że się ma ku temu powód. Więc ja wam dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Zostawcie koniecznie subika z dzwoneczkiem, komentarz i kciuka w górę, bo to bardzo pomaga mojemu kanałowi. Zachęcam was na moje kursy na MagicTM. Jeżeli ktoś by chciał wesprzeć kanał, też bardzo serdecznie zapraszam. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Ja jestem Merlin. Do zobaczenia, do usłyszenia i cześć!